Zobowiązuje się do pełnienia nadzoru nad nieruchomością i położoną na niej strażnicą. W przypadku konieczności wykonania bieżących konserwacji, napraw i remontów, tak, rodzaj oraz zakres robót zobowiązany jest uzgodnić z użyczającym. Nigdy przez 20 lat nie wystąpiono do gminy, że chcemy chociaż farbę i wymalować. Czyli nigdy nie wystąpiono do urzędu, że chcemy zrobić jakikolwiek remont. I to mnie boli jako gospodarza gminy, że to jest jedyna jednostka i to powtarzam wielokrotnie, mogę zabrać do innych jednostek, strażacy dbają. Ja rozumiem, nie mam obiekcji w stosunku co do działalności jako straży, jako ich pracy, jako zaangażowania, nie mam. Natomiast brakuje tu gospodarza obiektu. To jest majątek wspólny. I proszę zobaczyć, jak wyglądają ściany. I to jest po 15 ponad lat. I to mnie boli, że tak nie może być. Jest wstyd robić zebrania wiejskie na takich salach, gdzie tak to wygląda. Wszędzie to jest zadbane. Przygotowaliśmy propozycję do remontu, która przewiduje, że cały parter ma być wykorzystany pod kątem zabezpieczenia jednostki Straży Pożarnej. Tutaj jest, Pani Asiu, garaż trzeci. Na piętrze przewidujemy po remoncie salę jako kuchnię, przeniesienie tej kuchni w tą stronę, tak? Tutaj zrobienie toalet ogólnodostępnych i ogólnych i tutaj mają być pomieszczenia dla prezesa i zarządu. I tu ma być salka taka, która tutaj pomieści jednostkę na swoje spotkania. Zebrań wiejskich tutaj nie będziemy robić, ponieważ zebrania wiejskie będziemy robić w szkole. Po to mamy duży obiekt, gdzie nie ma żadnego problemu i z krzesłami, i z miejscem, i z tym wszystkim. I to, o czym teraz mówimy, to chcę potwierdzić jedną rzecz, że nie ma tu z mojej strony żadnego kłamstwa, tylko jest gospodarność, brak gospodarności, o której mnie boli, ja mówiłem o tym wielokrotnie, że tak jak Państwo widzą, przecież to odpada, no przecież to wystarczyło tylko zerwać kilka lat temu, nawet wybiałkować, nic więcej nie oczekujemy. Tutaj nie ma ani firan, ani niczego. Ten obiekt stoi jak gdyby pusty, pozostawiony sam sobie. Ja rozumiem, że zaczęliśmy mówić o remoncie od 2 lat, ale ja mówię o czasach jeszcze sprzed 10-15 lat. I od tego czasu tutaj no niestety nic nie zrobiono.